Rozmowa Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
I witam ponownie. Jest z, z nami Grzegorz Schetyna, senator Koalicji Obywatelskiej. Witamy.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie senatorze, czy w koalicji rządzącej nastąpi wewnętrzna konsolidacja, ogromna konsolidacja, ofensywa powyborcza, czy jednak będą wewnętrzne napięcia, kłótnie, z którymi mamy do czynienia po wyborach, po przegranych wyborach prezydenckich Rafała Trzaskowskiego?
No, czas pokaże. No, to jest o, oczywiście kwestia dojrzałości politycznej wszystkich tych, którzy tę koalicję demokratyczną piętnastego października tworzą. No, wiadomo jest, że po przegranych wyborach, przynajmniej niewygranych, yy, musi dojść do podsumowań, wyciągania wniosków, do budowania takiego też pozytywnego przekazu na przyszłość, więc teraz jesteśmy świadkami takiej próby stawiania diagnozy, tak na to patrzę. I, i uważam, że trzeba przez to przejść. Ważne jest, w jakim stylu i, i jaki będzie plan naprawy sytuacji, e, rekonstrukcji rządu, co zapowiadał premier i, i przygotowań do następnej kampanii w wyborach, przed wyborami parlamentarnymi, która będzie za dwa lata.
A pańska diagnoza jaka jest tych przegranych wyborów prezydenckich Rafała Trzaskowskiego?
To no, długo by mówić, to nie, nie mamy na to czasu, żeby tak spokojnie zanalizować, ale na, na pewno jest, to jest kwestia mobilizacji, braku mobilizacji. Mieliśmy jednak ponad nie liberalnych, tych wyborców, którzy poszli do, głosować na piętnastego października na to, żeby odrzucić PiS, odepchnąć PiS.
Wyborców liberalnych. Mhm, mhm.
I to jest milion dwieście tysięcy tych osób nie, nie poszło na wybory po półtora roku.
Z czego to wynika według pana, panie senatorze?
Nie,
Czy ludzie są rozczarowani rządem?
z różnych powodów na pewno. Także z tego, na pewno z tego, że, że część z nich miała przekonanie, że w ciągu tych półtora roku uda się zrealizować wszystkie obietnice, zobowiązania wyborcze i wszystkich ugrupowań, a także całej koalicji. No, przypomnę, że koalicja składa się z czterech ugrupowań, że to takie nie, nie, nie było takie oczywiste, że, że każdy z programów i każda z partii będzie w stu procentach mogła swoje w koalicji swoje, swój program realizować i swoje obietnice wyborcze zrealizować, też szczególnie też dlatego, że, że są różnice programowe między tymi ugrupowaniami, więc to nie było obiektywnie łatwo, ale też było takie poczucie, że, że nie wszystko udało się zrobić, że, że rozliczenia trwają zbyt długo. No, tych, tych powodów było wiele, na pewno to miało wpływ na, na tę wyborczą, wyborczą absencję. To jest pierwszy, pierwszy moment, kiedy i to jest, tu matematyka jest bezwzględna, bo po prostu było mniej tych wyborców przy wyborach i przy urnach wyborczych i mniej w związku z tym dostaliśmy głosów.
Jak pan słyszy Szymona Hołownię, bo pan mówił o stylu uprawiania krytyki przez niektórych, ja się domyślam, że tu chodzi o Szymona Hołownię, a Szymon Hołownia w Polsat News dzisiaj mówił tak, panie senatorze, ludzie nas wywiozą na taczkach, jeśli nie zrealizujemy obietnic.
No tak, ale akurat Szymon Hołownia jest, na, jest takim przykładem, jego ta kandydatura, kandydowanie i też to, co zdarzyło się z wyborcami trzeciej drogi, bo przypomnę, że mówiliśmy o tej sytuacji sprzed półtora roku, o piętnastego października dwudziestego trzeciego roku, no to tam wtedy trzecia droga, czyli porozumienie P S L-u i, i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt osiągnęło prawie czternaście i pół procent. Tak? Teraz y, y, niecałe pięć procent, czy około pięć procent Szymon Hołownia. Proszę zobaczyć, to też są wyborcy, którzy odpłynęli od Szymona Hołowni. Oni w moim przekonaniu, mówią o tym eksperci, socjologowie, głosowali głównie na Mentzena w pierwszej turze, no i na Nawrockiego w drugiej. To też miało wpływ na wyborczą porażkę, więc nie chcę się odnosić do słów marszałka Hołowni, bo to każdy jest odpowiedzialny za swoje, swoją, za próbowanie stawiania swojej diagnozy tych wyborów, ale uważam, że teraz po prostu tylko trzeba się dobrze zastanowić, co trzeba zrobić w perspektywie najbliższych miesięcy, żeby, żeby jesienią być gotowym do, do tego ostatniego etapu. Tutaj nikt nas nie zwolni z odpowiedzialności, tutaj nie ma się co już przerzucać.
Jasne, ale panie senatorze, ale czy takie wypowiedzi marszałka Hołowni, ale też niektórych posłów Trzeciej Drogi nie wskazują na to, nie podkopują właśnie tej konsolidacji obozu władzy po przegranych wyborach prezydenckich?
Mówię pan, każda porażka, zwycięstwo konsoliduje, porażka dekomponuje. To jest coś oczywistego, ale tutaj ja uważam, nie mam żadnej tutaj wątpliwości, że koalicja jest skazana na dobrą współpracę i na to, żeby być ze sobą, bo jeżeli ta koalicja nie będzie funkcjonować, te partie nie będą tworzyć koalicji piętnastego października w sposób taki pełny i intensywny, jeżeli nie będą głosować za wotum zaufania, to będą przyspieszone wybory. Znaczy to, to każdy musi sobie odpowiedzieć, czy jest dwa lata, czy jest w połowie kadencji, czy chce, żeby ta kadencja się skończyła. I, i każdy musi wiedzieć, że krytyka, oczywiście trzeba podsumować, stawiać diagnozy, wyciągać wnioski, to jest poza kwestią, ale to musi służyć temu, żeby być silniejszym od jesieni, silniejszym na te drugie dwa lata kadencji. Kadencja parlamentarna to cztery lata. Jesteśmy, zbliżamy się do jej połowy, mamy jeszcze kilka miesięcy, właśnie po to, żeby być gotowym do tego drugiego, drugiego etapu.
Skoro jesteśmy przy Szymonie Hołowni, to zapytam pana, bo pojawiają się takie głosy, że być może Szymon Hołownia w roli rzecznika rządu by się sprawdził. Co pan na ten temat sądzi?
No, nie wiem, czy on jest zainteresowany tym, bo słyszałem jego wypowiedzi, tylko że on nie chce ani do rządu, a nie będzie marszałkiem, nie będzie w rządzie, że będzie, że będzie poza. Ja myślę, że to, to wszystko musimy przejść przez wszystkie jeszcze rozmowy, szukania porozumienia, najlepszego jakby wariantu wyjścia z tego. Mówię, nie ma, ta koalicja nie ma alternatywy. I mówię każdemu z osobna i wszystkim razem. Musimy być razem, musimy być silniejsi i pomyśleć, w jaki sposób przekonać ludzi, że muszą być z nami za dwa lata. I naprawdę to jest naj, najważniejsze.
Pojawiają się też, panie senatorze, głosy no, o wymianie premiera w, w waszym obozie rządzącym. Pojawiają się takie nazwiska jak Radosław Sikorski czy Rafał Trzaskowski. Co pan na ten temat sądzi?
Ja nie słyszałem żadnej oficjalnej wypowiedzi <clears throat> z, z tutaj, w tej sprawie. Michał Kamiński mówił, marszałek Kamiński słyszałem.
Marek Sawicki, Marek Sawicki też mówił to.
Marek Sawicki. No tak, mówił. No to są, to są głosy takie, bo ja uważam, że dzisiaj potrzebujemy integracji i takiej konsolidacji, więc każda, każdy wariant, który jakby wrzuca problem i, i, i tworzy taką, takiej, taką atmosferę niedopowiedzenia, na pewno nie pomaga. Jeżeli ma być przygotowana konstrukcja rekonstrukcji rządu, przygotowania tych następnych, ostatnich dwóch lat tej kadencji, to jestem przekonany, że robią, zrobią to koalicjanci razem. Po to takie spotkania jak wczoraj między liderami koalicji i tam wszystko musi być ustalone i tam muszą być przygotowane i podjęte decyzje, które będziemy wprowadzać w życie. Prowadziłem wiele takich spotkań i wiele rzeczy ustalałem, bardzo trudnych, takich jak koalicja obywatelska, później europejska i wiem, że to nigdy nie jest łatwe, ale tutaj nie ma alternatywy, będę do tego powtarzał, więc każdy, kto mówi, że jest jakiś wniosek, to musi powiedzieć, kto, kto jest w stanie poprzeć ten pomysł i dlaczego nie <laughs> cała koalicja demokratyczna. My musimy być wszyscy za projektem, który razem zbudujemy. Tak jak mówię, to jest dzisiaj najważniejsze, integracja i, i skuteczność.
Czy według pana rekonstrukcja rządu powinna się odbyć szybciej, czy, czy dopiero na przełomie lipca-sierpnia?
Wie pan, to zależy, zakładaliśmy, że będzie prezydent Trzaskowski prezydentem, znaczy będzie prezydentem Rzeczpospolitej i wtedy łatwiej o zmianę ustaw, o przebudowanie ustawy o działach i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj wiemy, że tego nie będzie, więc to jest kwestia.
No właśnie, to jak pan sobie, jak pan sobie wyobraża tę rekonstrukcję rządu? Bo tak jak pan mówi,
No więc no to trzeba zrobić właśnie w taki sposób, integrować, połączyć te ministerstwa. To będzie trudniej, trudniejsze, dużo trudniejsze, ale możliwe. To nie, jedno nie wyklucza drugiego. Po prostu będziemy musieli w ramach obowiązującego prawa przekazać kompetencje w taki sposób i, i, i liczbę ministrów, żeby, żeby to realizowało oczekiwanie i zapowiedzi, które składał premier wcześniej. Ma być mniej ministrów, tak? Ma być mniej wiceministrów.
Takie są zapowiedzi, tak.
Mają, tak, takie były i to jest, traktuję to jako zobowiązanie. Więc to trzeba, uważam, przygotować teraz, między w czerwcu i w lipcu, żeby do szóstego sierpnia, kiedy będzie zaprzysiężenie prezydenta, być gotowym do rozpoczęcia już nowego sezonu politycznego.
Gdyby to od pana zależało, panie senatorze, to kto powinien się pożegnać z rządem?
A no to ja nie jestem gotowy do takich odpowiedzi, bo to zawsze to premier dobierał tych ministrów, zgłaszali ich koalicjanci, premier ich wskazywał, rozmawiał z każdym. Dzisiaj mówi, że przegląda w lipcu wszystkie, całość ministerstw, patrzy, ocenia ich funkcjonowanie i podejmuje decyzję. To jest, on ma kierownicę w ręku i on musi podjąć decyzję. Natomiast jest pytanie i, i to będzie bardzo ważne, żeby podkreślić, jak ważna jest ta współpraca koalicjantów, tak? To nie może być przeciwko, to nie może być obok. To musi być poczucie wspólnoty, tak? Wzajemnych relacji. Uważam, że to będzie bardzo ważne, bo to musi być jednak, ta rekonstrukcja musi być oparta na zaufaniu i na przekonaniu, że idziemy w dobrą stronę, idziemy po zwycięstwo w wyborach parlamentarnych dwudziestego siódmego roku.
To zapytam troszkę inaczej, to praca których resortów wymaga według pana przyspieszenia?
No, no, to, to wszyscy wiemy, no to mówiliśmy o tym już, już wcześniej, jak to ma wyglądać. No, zawsze jest wymieniana Ministerstwo Sprawiedliwości, tak, jako coś takiego e, o, oczywistego, że chcielibyśmy, żeby te, o, zdałem sprawę sobie, jak, jak nie jest to łatwe, prawda, jak, jak, jak trudno jest prowadzić postępowanie prokuratorskie, jak trudno się poruszać w tej przestrzeni zapisanej, przestrzeni, które podlega Ministerstwu Sprawiedliwości, a było przygotowane czy wprowadzone w obieg przez Zbigniewa Ziobro i osiem lat funkcjonowało, jak trudno odnaleźć tam normalność i, i skuteczność prowadzonych postępowań, nadzoru nad nimi, reformy całego systemu sądowniczego, to, to jest bardzo trudne, więc ja, ja wiem, że tam na pewno jest duże oczekiwanie, żeby tam przyspieszyć, żeby, żeby tam skuteczniej zajmować się konkretnymi sprawami. Mam nadzieję, że tak, tak się stanie, wszyscy tego chcemy.
To kończąc, panie senatorze, co zrobicie, żeby za dwa lata wygrać wybory?
No, przede wszystkim odbudować, pokazać y, integralność, być, być zintegrowanym, być, być razem, y, bo uważam, że to nie będzie łatwa koabitacja, to nie będzie łatwa współpraca z prezydentem.
A jeśli chodzi o ofertę, o ofertę programową?
No to trzeba, trzeba po prostu dostarczyć, trzeba zrobić jakby, napisałbym, uważam, że trzeba napisać porozumienie koalicyjne dwa zero, jakby no dwo, drugą odsłonę, czyli po tym wszystkim, po dwóch latach funkcjonowania, trzeba znowu położyć ofertę koalicji, którą będziemy, którą zrealizujemy przez dwa lata. I ludziom to trzeba po, po, powtórzyć, po, powiedzieć, pokazać, że to jest nasze zobowiązanie, tak, że, że jesteśmy gotowi, żeby, żeby je realizować i, i prosimy o dwa lata czasu, żeby pokazać, że, że te sprawy załatwiamy skutecznie, skutecznie przeprowadzimy. I to będzie sprawdzian i z tym musimy wejść do kampanii wyborczej, która będzie jesienią dwudziestego siódmego roku i wygrać wybory.
Tylko pytanie, pytanie, co się w niej powinno znaleźć w tej ofercie programowej?
No to, ale też będą liderzy pokazywać, co jest ważne, co, sko-, sko-, co trzeba skorygować.
A według pana, panie senatorze?
Polacy muszą nie tylko mieć gwarancję bezpieczeństwa, ale muszą żyć lepiej, muszą, trzeba wprowadzać, to mówił i my mówiliśmy w kampanii, mówił prezydent Trzaskowski, kwota wolna sześćdziesiąt tysięcy, to naprawdę, to na pewno będzie temat, który będzie wracał. On jest bardzo, będzie bardzo ważny, będzie przywoływany i będzie wracał jako rzecz, którą no, wielu traktuje jako zobowiązanie, które musimy zrealizować i e, trudno mi sobie wyobrazić, żeby prezydent Nawrocki, jeżeli będzie taki projekt, żeby go odmówił podpisania. Także to na pewno będzie jeden z takich głównych i priorytetowych punktów programowych koalicji na te dwa lata.
Czyli kwota wolna do sześćdziesięciu tysięcy, tak? A, a jeszcze jedna, jedna taka, dwie rzeczy główne według pana, to co by to było?
No to ja nie jestem w rządzie, więc ja nie chcę teraz mówić, że, że stawiam jakieś zadania. Ja mówię o, o zobowiązaniach, które mieliśmy w kampanii wyborczej i które po, po, powtórzył, po, powtarzał Rafał Trzaskowski, więc to jest dla mnie taka sprawa bardzo ważna i wymierna. Ona nie jest łatwa, bo kosztuje kilkadziesiąt miliardów złotych, ale niezbędna, bo oczekiwana, więc tych rzeczy jest wiele. To jest na pewno taka sprawa, która jest dzisiaj na, na stole i musimy się do niej odnieść i skutecznie ją wprowadzić.
Jak pan przewiduje, co się wydarzy w środę, bo w środę jest głosowanie w sprawie wotum zaufania dla rządu.
Przejdzie, przejdzie wotum z bezpieczną większością i jest pytanie właśnie, co będzie po, bo, bo to wotum jest zamknięciem, jakby podkre-, po-, potwierdzeniem siły i stabilności koalicji.
Mhm.
Natomiast to wszystko, co będzie po wotum, jest ważne i ważne jest przyspieszenie, jak mówił premier Kosiniak-Kamysz, wakacji w tym roku w polityce koalicji mieć nie będą.
Grzegorz Schetyna, senator Koalicji Obywatelskiej, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Saldo. Magazyn gospodarczy.